Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Farmers Dynasty. Dzisiaj będziemy przygotowywać do siewu nasze przypadkowo zakupione pole. <laughs> Tak, jak pewnie pamiętacie, chciałem sprawdzić jego cenę, a one nam się wzięło i kupiło. No nic. Tak, planowałem, że nie będę szedł w pola, a tu jednak okazuje się, że no będę, kurczę, jednak tych pól troszkę miał. Dobra, a więc, o kurde, co ta, co ta myszka, co ta myszka, co ta kamera, gdzie ona nam ucieka? Dobra. Yy, dobra, także tak, musimy zająć się oraniem przede wszystkim, czyli moją ulubioną czynnością w tym tytule. Czekajcie, tam są okna, tak, to są okna, myślałem, że się tam zepsuło. Siema Jim Beam. Czekajcie, wiecie co, ja chyba ściszę trochę dźwięki, bo nie będzie mnie nic słychać. Ten ciągnik będzie. Szkoda, że nie można yy, dźwięku typowo ciągnika przyciszyć. Ciągnika czy maszyn. No nie wiem, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Yy, teraz tak, gdzie my mamy pług? Halo, halo, gdzie my mamy pług? Tutaj stoi. Dzień dobry, panie pługu. Podłącz pług. Dobra, jak wygląda sytuacja tutaj z nawożeniem? Nie za dużo tych nawozów, no nic, trudno. No trudno, no ale tak bywa. Dobra, gdzież to nasze pole się znajduje? Per, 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 per. I tak non-stop. Stop. Pole, możemy jechać. Dobra, to chyba to pole. Kurde, spore ono jest, będę je orał i orał. Zastanawiam się, jak to zrobić, żeby było naj... najszybciej. Chyba w tą stronę będę jeździł. Dobra, opuszczam pług i jedziemy. Pyr, pyr, pyr. Oramy nasze pole. Zobaczcie, jak ściąga ten ciągnik. Jakoś do lewej. Dobra, zaoramy sobie najpierw lewą stronę, później sobie zaoramy stronę prawą. Dobrze.
No ale z tego pola będzie dość duży zbiór, bo tu mamy półtora hektara, to tyle co z tamtych pozostałych dwóch. Muszę się zastanowić jeszcze, co tu wsiać. A może napiszecie mi w komentarzu, na czym jest najlepszy zarobek, albo co chcielibyście zobaczyć, jak uprawiamy. Co wy na to? Hop, hop, hop. Puszczamy pług i jedziemy dalej. Tak, zastanawiam się też nad kolejną serią na kanał, bo wydaje mi się, że tutaj powoli kończy się nam content. Mam nagrane kilka odcinków z Plague Tale'a. Jak zauważyliście, wrzucam je tak losowo. Miałem na początku wrzucać je w, w niedzielę po prostu, jako taką zajawkę, zwiększ-, zwieńczenie tygodnia, coś na ten deseń. Ale chyba zrobię po prostu z tego serię. Tam nie będzie długa gra, więc myślę, że jakieś dwadzieścia odcinków to będzie maks. W tym momencie mam nagrane bodajże dziewięć. Także też możecie dać znać, czy w ogóle chcecie taką serię z tej gry. No i trzeba zastanowić się, co dalej. Tak, ogrywamy teraz sobie The Huntera. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że będzie to ciekawa gra na serię. Raczej ewentualnie jeden, dwa odcinki można coś wrzucić. To też pocięte, bo tam w większości to się chodzi tylko i wypatruje zwierzęta, więc nie wiem, czy chcielibyście oglądać odcinek, w którym będę tylko chodził i psioczył, że nie mogę żadnego zwierzęcia namierzyć. Ale to też przemyślę. Może się pojawią ze dwa odcinki z Huntera, no i, i zastanawiam się, co dalej. Przede mną jeszcze jest Cyberpunk. Bo z tego, co się orientuję, bugi, te, które były najbardziej wkurzające, zostały poprawione, więc ta gra w tym momencie można powiedzieć, że ma status grywalności, że ma status gry grywalnej, o może tak bardziej <laughs> po polski. Więc yy, może czas byłoby usiąść do Cyberpunka.
Kupić po prostu i, i, i ją sobie ograć. Też na horyzoncie pojawił się yy, Farming dwadzieścia dwa. Tutaj ziomki ode mnie już też sobie pykają w tą grę. Może byśmy zrobili jakiś, jak, jakąś serię z ziomkami. Kilka osób. Może byłoby to dość ciekawe. Musielibyśmy tylko wymyślić jakiś scenariusz, w jaki sposób to ograć. No także pomysłów jest kilka. Pytanie, jak z czasem i jak z wykonaniem tego wszystkiego. Teraz grudzień jest takim czasem, że no wiadomo, każdy spędza więcej czasu z rodziną. Tutaj święta, tutaj przygotowania i tak dalej, więc z tego czasu nie jest jakoś dużo. Tak, dodatkowo jakieś tam wyjazdy. No właśnie ciekawe w ogóle, jak w tym roku będą wyglądać święta, czy nie zamkną nas znowu covidowo. Miejmy nadzieję, że nie i że każdy będzie mógł święta spędzić w gronie najbliższych, a nie tylko na Teamsie czy Facebooku. Jak to ostatnimi czasy bywa coraz częściej. Dobra, wiecie co? Jestem głodny, zjemy sobie miodowe, miodowe kęski. Aha, no jeszcze wracając do gierek. Yy, grywam sobie jeszcze w coś takiego, co zwie się Medieval Dynasty. Tylko że nie wiem, czy będzie chciało mi się zaczynać trzeci raz od początku, bo już grałem w tą grę jakiś czas temu, jeszcze w wersji beta. Wciągnęła mnie, nie ukrywam. Jakoś niedawno wyszła, yy, ta gra wyszła z fazy beta i rozpocząłem sobie ponownie ogrywanie tego tytułu. No i teraz właśnie zastanawiam się, czy będzie mi się chciało trzeci raz grać w to samo, tak? Bo tą historię już mam trochę przeoraną. No, dlatego wydaje mi się, że chyba szybciej będzie ten Cyberpunk. Plague Tale'a sobie skończymy, później Cyberpunk wleci. A Cyberpunk myślę, że no to wystarczy nam na miesiąc, może nawet lepiej. Lepiej, na pewno lepiej. Jest gra triple A jednak jakby nie było, więc raczej nie jest krótka.
Też pytanie, czy mi się spodoba, bo ogólnie nie, nie jestem jakimś fanem yy, tego typu osadzenia gier, tak? W takim świecie przyszłości. Aczkolwiek, no, za wszystko zależy też od historii, która jest opowiedziana, tak? Może się na tyle wkręcę, że, że przejdziemy tą grę. Może nawet na stówkę. Dobra, wiecie co? Dopiero trzydzieści procent, kurde. Dobra, ja sobie podzielę te pola jeszcze na kolejne, na kolejne kawałki. I tak po kawałku, po kawałku i będzie to ubywać. Jezu, tak nie lubię tego orania. Uważam, że jest zrobione no naprawdę tragicznie. Znaczy no, animacja i tak dalej jest fajna, ale strasznie to taka mozolna sprawa. Też nie wiem jak, bo z tego co się orientowałem, to można tutaj zatrudnić robotnika, który będzie nam pomagał. Tylko też nie wiem, jak to by miało działać. Wiecie, coś, coś, coś na zasadzie tak jak jest w farmingu, nie? Że zatrudniasz sobie robotnika, on sobie tam te pola opiernicza. I to byłoby spoko, bo ogólnie byśmy puścili e, pomocnika do orania, my byśmy zaraz jechali drugim ciągnikiem. W sumie nie mamy drugiego ciągnika. Ale byśmy sobie jechali, no coś byśmy sobie robili tak, później jak byłby kolejny ciągnik, to, to można byłoby jechać drugim ciągnikiem od razu, to kultywować. No i później sianie i nawożenie też można byłoby zrobić na dwa ciągniki z pomocnikiem i później już bym zrobił sianie, tak? I wtedy byśmy mieli pole opierniczone. Dobra, ile procent? trzydzieści osiem, kurde, widzicie, to wszystko tak wolno idzie. Myślałem, że przywalę w jabłonkę, ale udało się objechać. Kurde, staram się nie robić tych omijaków, ale widzę, że no tak średnio mi się to udaje. Ogólnie czasem jest ok, czasem niekoniecznie. Ile tych procent? czterdzieści jeden. Kurde, to ja dojadę do tego i będę miał dopiero połowę. Ciekawe, czy na takim polu dałoby się zasiać. Pewnie by się dało. Ale po co tak?
No czterdzieści cztery procent, przecież tak na moje oko to tutaj jest już więcej zrobione. Chociaż z drugiej strony oko może być złudne. Dobra, udało się zrobić omijaczka. Niechcący zapatrzyłem się. Zbierzemy wszystko? Może się uda. Nie, tutaj tak trzeba będzie jeszcze raz przejechać. Więc nie ma co. Oram pole na traktorę. Ciekawe, jaki wynik zrobi ten film. Ciekawe, czy wy, wy lubicie te oranie, jak sobie jeżdżę i pieprzę po prostu kocopoły. Ale to na dobrą sprawę, to tutaj content powoli zaczyna się wyczerpywać z tego względu, że no co. Yy, na razie nie mogę zakupić żadnej nowej maszyny. Poza tym tych maszyn też nie jest jakaś tutaj przesadna ilość. Druga rzecz, no ile można pokazywać, w jaki sposób się ora pole, tak? Albo, nie wiem, jakieś aktywności na mieście. No to też jest tak naprawdę cały czas to samo. Można komuś po prostu pomóc w polu, też jest najwięcej orania. Albo naprawiać budynki i to jest to wszystko. Bo można jeszcze tutaj poznać żonę, tak? Że to ma być dynastia, więc... Więc nad tym też można byłoby poświęcić trochę czasu, aczkolwiek nie, jak dla mnie to nie jest jakieś, kurde, fascynujące. No właśnie, to jest problem tej gry, że no kurde, tego kontentu nie jest jakoś naprawdę dużo. Dobra, wiecie co, znowu sobie tu podzielę. Jak sobie tak dzielę, to jakoś tak mi to szybciej ten czas leci. Jak patrzę na ten dom nasz w oddali, pasowałoby zainwestować trochę w ten dach, bo kurde, zima przyjdzie, to będzie wiało. Będzie wiało i huczało nam. Dobrze, że mam kota, to chociaż przytulę się do kota, będzie cieplej. Uuu, kurde, myślałem, że wpadnę do rzeki. Teraz tak, czy ja tu przyjadę przez te krzaczory? Jakoś tam się udało. Dobra. Ciekawy też jestem teraz naszych kolejnych zbiorów, tak? Bo jeżeli obsiejemy te trzy pola, Yy, jeżeli chodzi o nawożenie, to mamy zrobione prawie na maksa, w sensie przygotowanie pól, nawiezienie, kultywacja, zaoranie i tak dalej. Yy, brakuje mi, jeżeli chodzi o nawożenie, tym, yy, tym nawozem, no tym obornikiem, tak, od krów, bo one nie wytwarzają go w takiej ilości, że byłaby wystarczająca. Ale poza tym wszystko wydaje się, że jest na maksa. No wiadomo, tam nie w stu procentach, tylko tam te dziewięćdziesiąt sześć powiedzmy procent, bo ciężko tu jest zrobić setkę z tego względu, że tekstury wyglądają, że jest wszystko ok, a okazuje się, że jeszcze nie, więc, więc no nie ma sensu jeździć i, i marnować czasu na uzyskanie tego jednego czy dwóch procent. No ale możemy założyć, że względnie mamy zrobione to w stu procentach. Względnie. Więc zastanawiam się, jakie będą zbiory, skoro wcześniej mieliśmy te pole... Z tego co pamiętam, jak zaczynaliśmy, dostaliśmy te pole, to tam ono nie było ani zaorane, ani skultywowane, po prostu było wsiane i, i rosło sobie. Więc y, teoretycznie plony powinno być większe niż w tamtym roku. W tamtym roku, w tym roku tak naprawdę, bo nie zapominajmy, że mamy wrzesień, a zbieraliśmy w sierpniu, więc, więc ciekawy jestem, czy po prostu plony w przyszłym roku będą większe niż plony w tym roku. O, to chciałem powiedzieć. <laughs> Bo fajnie byłoby w przyszłym roku tak się wzbogacić, żeby no w końcu móc kupić sobie na spokojnie kolejne maszyny, tak, żeby wysiąść z tego Jim Beama. Jakoś sobie go, myślałem, odrestaurować. Postawię sobie go na podwórku, będzie taka yy, ikona polskiej wsi. <laughs> Też to chyba nie jest polski sprzęt, z tego co kojarzę. No ale zrobimy sobie takie muzeum, będzie to fajnie chyba wyglądało. Te wszystkie stare maszyny. To sobie odrestaurujemy. Też nie wiem, czy można odrestaurować sprzęt rolniczy, tak? Na przykład ten pług, czy można byłoby go odmalować. Wtedy można byłoby go postawić na przykład w ogródku i by sobie po prostu ten sprzęt stał i każdy mógłby go podziwiać, jadąc drogą, przejeżdżając przy naszym gospodarstwie. Myślę, że to będzie ciekawy patent. I druga sprawa, chciałbym też w końcu zająć się renowacją tych naszych budynków, bo teoretycznie są, o przepraszam, teoretycznie są one w tym momencie yy, ponaprawiane, ale pasowałoby je odświeżyć, tak, czyli kupić nowe, nowe materiały, deski, papę, czy tam yy, blachę na dach, czy tam dachówkę.
Zrobić, żeby to nasze gospodarstwo wyglądało, bo na razie no to trochę, trochę średnio to wygląda wszystko. Też fajnie byłoby zainwestować trochę w szklarnię, kupić kolejną szklarnię. No, jak dobrze pamiętam, tam kosztowało chyba pięćdziesiąt parę tysięcy. Szklarnia. Na co nie było nas jeszcze stać. No, więc ogólnie no, planów jest trochę. Więc teoretycznie niby nie ma jakiegoś ciekawego kontentu do pokazywania, żeby coś się zmieniało nowego. Ale tak roboty, no to jest, jest. Nie ma co, nie ma co mówić. Dobra, zostało się nam jeszcze już chyba niedużo tego pola. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. No i też zauważyłem w ogóle, nie wiem, czy będzie miało to przełożenie w przyszłym roku, ale w tym momencie, w tym sezonie zauważyłem, że we wrześniu ceny produktów idą do góry. Wszystkiego, dosłownie wszystkiego. Nie ma tak, że coś, coś spadło, coś zdrożało, tylko wszystko poszło do góry. Więc zastanawiam się właśnie, czy w przyszłym roku nie czekać na ten wrzesień, dopiero wtedy zacząć sprzedawać te produkty. Też zobaczymy, jakie będzie przełożenie, jaki będzie progres, tak, jeżeli chodzi o same plony tego sezonu do sezonu przyszłego. Myślę, że zrobię osobny odcinek sobie w przyszłości ze sprzedaży naszych plonów i podsumujemy. W tym odcinku, w tym sezonie, wydaje mi się, z tego co pamiętam, udało nam się zarobić jakieś pięćdziesiąt tysięcy. Tak plus minus, nie? pięćdziesiąt tysięcy, więc zobaczymy, czy jak to będzie wyglądało w przyszłym roku. No, wiadomo, doszły nam kurczaki, więc będzie z samych kurczaków i krów. O właśnie, yy, kurde, tylko krowy też zdrożały. Ale fajnie byłoby zainwestować w krowy, żeby ten nawóz trochę ogarnąć. Bo z tego co pamiętam, można chyba zrobić maksymalnie osiem krów, a ja w tym momencie mam tylko trzy. Więc jeszcze pięć mógłbym kupić. Z tego co pamiętam, w tym momencie krowy są po pięćset. Więc w sumie dwa i pół tysiąca. Na krowy. No jestem w stanie chyba chyba to, chyba to ogarnąć. W tym momencie mam osiemnaście tysięcy, więc więc, więc wydaje mi się, że jestem w stanie kupić po prostu za to krowy. Myślę, że nasiona do szklarni i na wysiew, chociaż kurde, czy nam starczy pszenicy na wysiew, bo z tego co pamiętam, mam jeszcze pszenicę, na, ziarka pszenicy do, do wysiewu, ale czy nam ich starczy? A druga sprawa, czy starczy nam nawozu?
Bo też go nie miałem za wiele. Bo ogólnie chciałbym, skoro, yy, skoro wszystko jest tańsze na wiosnę, znaczy na wiosnę, no nie wiem, bo <laughs> nie widziałem jak było na wiosnę, tak yy, bardziej w sierpniu dopiero widzieliśmy. No ale jeżeli wszystko było tańsze w sierpniu, to fajnie byłoby to kupować wcześniej, a nie na jesieni. Chyba że będzie teraz taka sytuacja, że, że te produkty znowu zaczną tanieć. No bo po co marnować nasze zasoby pieniężne, ciężko zarobione pieniążki, żeby kupować coś po wyższej cenie, skoro można poczekać trochę i kupić coś po cenie niższej, tak? O, prrr, kurde wiedzie. No co to? Aleśmy zrobili. Ojejku, dobra. Pojedziemy mostkiem. No, także takie są właśnie moje przemyślenia, jeżeli chodzi o ten tytuł. I o plany na przyszłość. No zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Też tak, nadal w sumie nie wiem, ile czasu mm, rosną plony, jeżeli chodzi o szklarnię. Wydaje mi się, że cały miesiąc. Ale czy tak jest na pewno, tego potwierdzić nie mogę, bo też nie pamiętam dokładnie, kiedy siałem to wszystko. Wydaje mi się, że miesiąc, ale no, no plus minus miesiąc, tak? Bo wiadomo, tam te dwa czy trzy dni to jakoś już nie będziemy się spinać o te, takie detale, ale, ale właśnie ciekawy jestem, czy w ciągu jednego sezonu jestem w stanie zebrać dwa razy plony. I w sumie druga kwestia, czy jeżeli na przykład teraz sieję te, te zboże tutaj, czy jest to dobry, dobry moment na wsianie, bo może się okazać, że, że zrobi nam się zima i nam wszystko umarznie. No właśnie, dodatkowa sprawa jest jeszcze taka, że jak wsiejemy, to teoretycznie na polach można postawić strachy na wróble. Ja ich jeszcze nie mam w tym momencie. Zastanawiam się, czy... Jak to będzie się po prostu przekładać na przyszłe plony? Może warto byłoby zainwestować. One chyba kosztują pięćset dolców. Więc to nie jest jakiś tam duży wydatek.
Pytanie, czy, czy te pięćset dolców jesteśmy od-, w stanie odzyskać, jeżeli chodzi o zbiór plonów, tak? No bo jeżeli ja wydam pięćset dolców, a nie będzie to, to miało jakiegoś realnego przełożenia na, na przyszłe zbiory, no to po co to, to, tą kasę wydawać, tak? Bez sensu. Też nie widziałem, żeby jakoś, nie wiem, ptasz, ptactwo tutaj, kurde, przylatywało na te pole i wydziobywało nasze plony. Jest tutaj sporo takich mechanik, których jeszcze nie rozumiem. W ogóle czasami to mam wrażenie, że te mechaniki są, bo są, ale nie ma jakiegoś realnego przełożenia na, na rozgrywkę. Tak jak na przykład te jedzenie, tak? No wiadomo, ten gość krzyczy, że jest głodny, ale jak mu nie damy tego jedzenia, to, to on i tak nie umrze. Więc no to jest to słabe moim zdaniem, tak? No powinno się coś stać takiego, żeby jednak tego gracza zmusić do tego, żeby nasz tytułowy Zbyszek nie chodził głodny. Typu, nie wiem, mógłby na przykład, nie wiem, po prostu wolniej chodzić, tak na przykład jak ten, jak się nie wyśpi, no to on wtedy wolniej chodzi. I to jest wystarczające, kurde, przynajmniej dla mnie to wystarcza, żeby, żeby dbać o ten sen jednak, tak, żeby tego naszego rolnika nie przemęczać. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że w przyszłym odcinku, inaczej, ja myślę, że yy, co pole skultywuję? Skultywuję, chyba tak się mówi. Yy, skultywuję sobie to pole już poza odcinkiem, żeby was no nie, nie zanudzać i tak odcinek z orania będzie, myślę, no bardzo, bardzo ciekawy, bo tutaj więcej się nic nie działo. Także my w sumie, no ale w sumie trochę sobie pogadaliśmy, tak? Trochę się zwierzyłem z moich pomysłów na, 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 na przyszłość kanału. Dobra, widzicie? Jest, mamy tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Tutaj są jakieś tam pirtki, ale ja bym się tym nie skupiał. Ten jeden procent myślę, że nie jest warty, żeby, żeby teraz jeździć i te wszystkie pirtki, kurde, no, starać się zaorać. No dobra, ja jadę sobie po kultywator, a z wami już się żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Elo.